Wygląda oświetlenie chlewa wieczorem. No. No. Teraz idziemy oświetlić drugą część chlewa. Czekaj. O! No i tak to ma właśnie wyglądać. Jeszcze raz idziemy do przodu. I teraz nakręcimy ten korytarz, jak wygląda całkowicie. O. O. No. Nowe drzewo. Nowy rozdział. No super! No i teraz tylko pod górkę podrzucać i będzie dobrze. No, tak powinno tu wyglądać. Bardzo dobrze. No. No. No dobra. To tyle.